To jest taki wytrych. Jak ktoś chce, żebyś kupił od niego coś chrześcijańskiego, to często mówi o świecie. Ale rzeczywiście coś jest, no bo patrzcie, z jednej strony Bóg umiłował świat, czytamy, a z drugiej, czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem to wrogość wobec Boga? Że co to jest w ogóle? Więc już od razu podpowiadam tym, co chcą, co prowadzą strony ateistyczne w internecie wojujące, proszę bardzo zapisać to do tych sprzeczności w Biblii. To jest zawsze takie modne, że wyszukuje się coś, co brzmi właśnie o tak jak tu i jebut sprzeczność Biblii, Biblia jest do dupy, Bóg jest głupi. Do widzenia, dziękuję, jestem fajny, bo udowodniłem, że Boga nie ma. No nie, tak naprawdę to jest po prostu kwestia niedoczytania i ja tu wyjaśniam, o co chodzi. Bo język ogólnie jest kontekstowy, więc świat z jednego zdania niekoniecznie znaczy to samo, co świat z drugiego zdania. Więc są te fragmenty, gdzie świat jest przedstawiony pozytywnie, jak ten, który przeczytałem, albo na przykład w Jana Ewangelii w innym miejscu Jezus coś tam mówi, odpowiedział komuś Jezus, czy dzień nie ma 12 godzin? Jeśli kto chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światło tego świata. I świat tu jest przedstawiony pozytywnie, że światło jest na świecie. Na świecie jakie światło? Nie, świat to tylko ciemność, to zło i brud. No nie, no właśnie nie. No i świat wielokrotnie pozytywnie przedstawiany, no albo neutralnie najczęściej. No świat to świat, no to jest wielka rzecz, to nie da się jakoś jednoznacznie ocenić. Ale tu chodzi o specyficzne zwrócenie uwagi na kontrast między światem, gitarę tu objąłem ręką, jako reprezentant świata, gitara, świat, i Bóg, duch, duchowe rzeczy. Tutaj cielesne, tutaj duchowe. Po fragmentach widać, ja wam przeczytam więcej. Na przykład jeszcze taki jest fragment, zobaczcie. W Jakuba liście też wcześniej było, a nie, to nie tu. To w Jana tu. Gdybyście byli ze świata, świat miłowałby to, co jest jego, że jednak ze świata nie jesteście, ale ja was wybrałem ze świata, dlatego was świat nienawidzi. I to mówił Jezus pod koniec już kariery. I znowu przedstawiał sprawę tak, że jest jakiś świat, ale jesteśmy z tego świata wyrwani jakoś ludzie, że nie jesteśmy na tym świecie jakby, że jesteśmy z innej bajki. Coś takiego wynika z tego zdania, że nie jesteście ze świata. Gdybyście byli, to by świat miłował to, co jest jego. A co zrobić, jeżeli świat miłuje was? No właśnie to niepokojący objaw według tego zdania. Co jeszcze? Pierwszy list Jana. W ogóle to o tym świecie jest u różnych autorów i w różnych miejscach w Nowym Testamencie, więc to nie jest, że jeden facet się uparł. <clears throat> Jan pisał o tym, Jakub pisał o tym, Paweł pisał, a Piotr to nie wiem. I wszyscy o tym świecie w podobnym kontekście.
I pierwszy list Jana znowu mówi tak. Nie miłujcie świata, ani tych rzeczy, które są na świecie. Czyli ludzi? Nie, no bez sensu, nie? Więc o co jemu chodzi? I dalej mówi, jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. No gościu zaczyna przesadzać, się zastanawiam. Co znaczy, że co, kocham grać na gitarze, to nie kocham Boga? Coś bez sensu, nie? Więc jeżeli jest bez sensu, to trzeba poszukać głębiej, o co im chodzi. I on wyjaśnia dalej, o co mu chodzi mniej więcej. Uwaga, mówi dalej, następne zdanie, bo wszystko, co jest na świecie, czyli pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia nie jest z Ojca, ale ze świata. I tutaj podał definicję, o co jemu chodzi z tym światem. Świat rozumiany jako pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia. To nie jest z Ojca, to jest ze świata. I dalej zdanie jeszcze mówi, świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Pożądliwość. Te rzeczy, które są fajne na świecie i które człowiek chce mieć. Świat rozumiany jako chęć zdobywania dla siebie, robienia sobie dobrze, szukania własnego, tego, co się da, obżerania się, bezpieczeństwa. No nie tylko jakieś takie oczywiste, negatywne rzeczy, ale na przykład poczucie bezpieczeństwa też świat oferuje. Świat jako, ja wiem, sposób życia bardziej. Pierwszy list Jana jeszcze mówi na przykład w innym miejscu tak. Oni są ze świata, czyli źli, wiadomo, ci źli, ci źle. Dlatego mówią, jak świat mówi i świat ich słucha. Nie? Jak marketing dobry mają. A my jesteśmy z Boga, dlatego nas nikt nie słucha, bo my mówimy, jesteśmy głupi. Według świata oczywiście. Nie? Ale widzicie, jak to określenie świat od razu się zaczyna robić łatwym usprawiedliwieniem własnej głupoty. Nie? Jest na kogo zwalić. Jak ktoś nas nie słucha, nie znaczy, że my do dupy robimy coś. Nie. To znaczy, że oni są ze świata, a my jesteśmy nie ze świata i dlatego po prostu nas nie rozumieją. Nie, ale my mamy rację zawsze. My mamy rację, bo my jesteśmy z Boga. Nie, i to jest taka pułapka, więc często w kościołach jest ta pułapka chętnie stosowana. Tak naprawdę trudno zauważyć różnicę między kimś, kto cię nie słucha, jak mówisz o Bogu, albo jakichś duchowych sprawach, albo w ogóle jakichś mądrych sprawach, że cię nie słucha dlatego, bo mu to nie pasuje do jego ogólnej zasady, że robię pod siebie, pożądliwości, zaspokajam pychę oczu i tak dalej, czy dlatego, że po prostu jesteś do bani w mówieniu, że nie rozumiesz człowieka, że jesteś agresywny, że jesteś niedouczony, głupi, nie chciał się przeczytać zasad w ogóle paru, jak mówić z ludźmi, że nie masz empatii. No może dlatego, a może dlatego, że on po prostu jest ze świata, jak mówi Biblia. I trzeba zwrócić na to uwagę, żeby nie przesądzać, jaka jest przyczyna tego, że coś ci nie wychodzi w tak zwanej ewangelizacji. Okropne słowo w ogóle.